Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, ja nazywam się Sylwia i tworzę tutaj treści makijażowe. Jak możecie zobaczyć po załączonym obrazku, no obejrzałam drugi sezon Wednesday i jestem zachwycona. I przypomniało mi się właśnie, że za dzieciaka, jak oglądałam Rodzinę Addamsów, to w ogóle jeden z moich ulubionych filmów, dlatego tak się cieszę na ten serial. Zawsze byłam zachwycona wyglądem Mortici i tak sobie pomyślałam, ej, to może pójść nie tak, jak nie teraz, to nigdy, więc robimy sobie makijaż inspirowany postacią z serialu Wednesday. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, jak stworzyłam ten makijaż krok po kroku i ile faili było po drodze, zapraszam do oglądania. No więc z racji tego, że będziemy robić ciemne oko, zaczniemy sobie właśnie od oka, żeby to wszystko nam nie opadło na twarz. Ja sobie dzisiaj użyję nawet bazy, żeby faktycznie wzmocnić efekt tych wszystkich cieni na powiece. Przyznam Wam szczerze, nie mam czarnego cienia. Przejrzałam wszystkie palety, nie mam żadnego czarnego cienia, ale wspomożemy się ciemnym brązem i czarną kredką, także może coś z tego wyjdzie. Zobaczymy w zasadzie razem, a Wy w zasadzie już widzieliście na samym początku. Coś mi tutaj lata, przepraszam bardzo, ale nie jestem w stanie tego złapać. Jeżeli chodzi o bazę, będę sobie używała tej oto dokładnie. Całą listę kosmetyków oczywiście jak zwykle będziecie mieli w opisie. Dobra, nie, a tak serio to tak, nakładamy sobie na całą powiekę bazę i liczymy, że, że coś z tego wyjdzie. Pomysł na ten makijaż urodził się dosłownie dziesięć minut temu, jak mogę Was nie skłamać, będąc szczerym. A to wszystko dlatego, bo właśnie wczoraj oglądałam Wednesday i już naprawdę złapałam taki totalnie jesienny vibe, jeżeli chodzi o makijaż, i przypomniało mi się swoją drogą, że zawsze za dzieciaka, jak oglądałam film, to mi się mega podobał zawsze właśnie taki ciemny makijaż Mortici. Dobra, jeżeli chodzi o podkład, tak pod cienie, to mamy tą bazę i myślałam jeszcze, czy nie nałożyć sobie trochę bronzera, ale nie. Idziemy sobie w tą kredkę. I to jest taka kredka cień w zasadzie w kredce z Kiko Milano w odcieniu czternaście. I podjęłam właśnie decyzję w tym momencie. Wezmę sobie malutkie lusterko, może tym razem będziecie coś widzieć. I nakładam sobie na całą, całą tą ruchomą powiekę. On się świeci, on się błyszczy i to jest jedyny minus w zasadzie tego cienia. Nakładamy sobie na oba oczka na razie. Nie boję się, że gdzieś tam wylezę z tym cieniem za daleko, bo właśnie po to robię najpierw oko, żeby się tym nie martwić. Jedyne, co zrobiłam na ten moment, to są brwi. Dobra, po tej stronie już jako tako to wygląda. Dawno nie używałam tego cienia i ja go nigdy nie używałam na tą bazę. I teraz zdaję sobie sprawę z tego, że wydaje mi się albo jedno, albo drugie. Będzie dobrze, zaufajmy procesowi. Chowamy na razie nasz super cień. I ja sobie będę korzystała tutaj z paletki z Revolution. Oczywiście napiszę ją Wam w opisie. Dobra, i teraz tak myślę, tak myślę, czy nałożyć sobie teraz już taśmy, żeby to jakoś tak fajniej wyglądało, czy po prostu to potem wyczyścimy. Może to potem po prostu wyczyścimy, także będziemy się bawić teraz cieniami. Także zacznijmy sobie od kredki do oczu, na ten moment czarnej. Ja będę używała tej Tattoo Liner z Maybelline. Za dużo nie widać już, bo już ją wykańczam powoli i wszystko się starło, no ale widać, że jednak jest wydajna. Dobra, także tak, nałożymy sobie kredkę, a potem będziemy to wszystko rozcieniać cieniem. Ja kiedyś generalnie tak robiłam makijaże, właśnie w ten oto sposób, że najpierw nakładałam kredkę, potem robiłam cieniem, no a to, że to były takie, że tak powiem, czasy takie grunge'owe trochę, emo, <laughs> nie, bardziej grunge'owe może niż emo, to, to się, to wyglądało fajnie, tak Wam powiem. Oczywiście wygląda to teraz strasznie, ale zaufajmy procesowi, bo uwierzcie mi, to będzie wyglądało dobrze. I teraz tak, nie robię od razu drugiego oka, bo to mi bardzo szybko, że tak powiem, zastyga ta kredka. I teraz wtłaczam ciemny brązowy cień w tą kredkę. I będziemy ją sobie rozcierać. Znaczy nawet nie tyle co rozcierać, to wszystko to tutaj łączyć. Ten makijaż będzie naprawdę umber ciemny. I cała ta, że tak powiem, cały ten brąz ciemny idzie praktycznie na całą tą ruchomą powiekę, a ten, że tak powiem, delikatnie błyszczący spod spodu ma tylko nam dać taki delikatny kolor, żeby to wszystko fajnie się wyblendowało później do góry. Dobra, i jak wyglądamy jak czarownice, to bierzemy sobie teraz inny pędzelek. Bierzemy sobie równie mały, ale taki również rozczapiżony pędzelek i ja to sobie zrobię pudrem. I teraz już Wam uszczknę rąbka tajemnicy. Będziemy to sobie wszystko, moi drodzy, blendować razem z pudrem i będziemy sobie tak dokładać trochę tego, trochę tego, żeby nie wyjechać sobie za bardzo tym ciemnym cieniem pod brew. A w zasadzie to już jest jak kto lubi, bo ja po prostu nie lubię mieć ciemnego pod brwiami. Jasne, że trzeba wyjechać tym cieniem trochę dalej, żeby było go widać też na otwartym oku. Natomiast no, nie przepada, mam wrażenie, że ten makijaż jest taki bardzo brudny wtedy, więc no... Co mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić, tak trzeba z tym żyć po prostu, moi drodzy. I nawet się zastanawiam, czy nie dokoptować sobie, wezmę sobie taki inny, puchaty pędzelek i nie dokoptuję sobie tego e, jasnego cienia Relax. Ja nie wiem, ja się tak zaczęłam śpieszyć przez tą kredkę i ja dostałam sobie teraz sprawę, że ja już w zasadzie nie muszę się <laughs> dalej śpieszyć.
To, co miało zastygnąć, to zastygło. I teraz już tylko bawimy się cieniami. Także ja sobie operuję w zasadzie trzema cieniami, a w zasadzie dwoma cieniami i pudrem. Więc tak sobie będę teraz dokładała i patrzyła, jak bardzo dokładać jasnego, czy jednak iść w jasne. No i widzicie, może nie mam czarnego cienia, ale ta kredka zrobiła tak, że ten cień brązowy i tak wygląda na czarny. Więc w zasadzie nie ma co płakać. Dokładam sobie w zewnętrzny, w wewnętrzny kącik tego cienia też, bo widzę, że mi coś tutaj, że tak powiem, uciekło. No i jak już mamy teksańską masakrę na oczach, to możemy zacząć to powoli czyścić i nadawać temu jakikolwiek kształt. Ja mam w ogóle taką myśl, żeby to tak zrobić ostro do góry, jako taka duża kreska, zrobić w wewnętrznym kąciku oka też kreskę. Nie wiem, jak mi się to uda, bo na ten moment mam czarny eyeliner, uda mi się. Dobrze. No i właśnie, żeby wyczyścić sobie tą masakrę na twarzy, biorę sobie po prostu płyn micelarny, zwykły wacik taki kosmetyczny do zmywania makijażu i przykładam sobie go tak zwinięty, że tak powiem, i przykładam sobie mniej więcej tak, jak chcę, żeby mi to szło, ale też z taką, z takim małym zapasem, w razie czego, żeby nie pójść za daleko. No bo wszystko się może wydarzyć. Dobra, i tak powolutku, małymi kroczkami sobie nadaję temu kształt, tak jakby mi to odpowiadało. Ale to nic, bo i tak będziemy jeszcze tutaj dokładać. Więc teraz tak, biorę sobie taśmę, kawałek taśmy. No i teraz jak ten makijaż już w miarę, w miarę ma kształt, możemy sobie dołożyć teraz taśmę. Ja sobie ją przykleiłam najpierw na wierzch dłoni, żeby troszeczkę tego kleju zdjąć i nakładam sobie tą taśmę mniej więcej tak, ja bym chciała, żeby szedł mój makijaż. Ja sobie, pozwólcie, zrobię to przy lustrze. Ja bym chciała, żeby on mniej więcej w ten sposób szedł. I robimy dokładnie to samo po drugiej stronie, ale tu chyba już muszę się wspomóc lusterkiem bliżej, bo jestem trochę ślepa, a chciałabym nie zepsuć tego. Uznajmy, że jest to w miarę równe. I teraz idziemy sobie do mojej szuflady i szukamy eyelinera, którego kupiłam i nigdy nie użyłam. Więc wielki test eyelinera, którego nigdy w życiu nawet nie otworzyłam chyba. Catrice dwadzieścia cztery godziny, brush liner, proszę bardzo, w kolorze czarnym. O, nawet zero dziesięć Ultra Black, więc no, może to zadziała. I teraz sprawdźmy sobie, no, jak to robi kreskę. No tak, ładny ten kolorek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na twarzy, na oku. Więc lecę sobie, że tak powiem, całkowicie po tej mojej taśmie i robię takie porządne mega krechy.
No i jak oko już wygląda tak całkiem, całkiem fajnie, sympatycznie z tym eyelinerem, pokażę Wam też, jak wygląda bez niczego. Zrobimy sobie szybko twarz. Nie będę Wam też pokazywała dokładnie wszystkiego, wszystkiego totalnie, bo chciałabym, żeby ten film skupił się typowo na makijażu oka i nie chcę Was też zanudzać kolejny raz całym tym procesem malowania twarzy. Natomiast będę Wam pokazywała kosmetyki, z których będę korzystała. Czyli jeżeli chodzi o twarz, przede wszystkim ja się dzisiaj zdecydowałam na tą bazę z Elfa. Podkład będzie to ten oczywiście True Match z L'Oreala w kolorku jeden D jeden W, nie widzicie, teraz widzicie. I jeżeli chodzi o korektor, ja się chcę troszeczkę rozjaśnić, no bo wiadomo, ten vibe Wednesday rodziny Addamsów to jednak jest bardzo blada cera, także użyję sobie tego korektora z Kiko Milano w numerku trzynaście. Także ja sobie to wszystko szybko nałożę na buźkę i będziemy mogli już przejść do dolnej powieki, bo tak dzisiaj będziemy robić też dolną powiekę. Może niedużo, może niedużo, ale zawsze coś, co ja zazwyczaj pomijam w swoich makijażach, bo mi się to po prostu nie podoba. Natomiast wydaje mi się, że przy tak ciemnym makijażu, no jednak trochę trzeba było co, czegoś tam dodać. Także ja się biorę za malowanie twarzyczki i przejdziemy prosto do oka, także bawimy się. Możemy przejść teraz do dolnej powieki. Jeżeli chodzi o dolną powiekę, ja sobie będę pracowała tutaj tą kredką do oczu, małym pędzelkiem i tym ciemnym cieniem i zrobię tak po prostu dolną linię, ale nie będę wychodziła za daleko z tym cieniem, bo chciałabym zrobić tak, a czy mi się to uda? <laughs> Bo ja dolnej powieki zazwyczaj nie robię. I ja sobie mogę zrobić tym krzywdę. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak już zaczęliśmy od tego oka, no to już lecimy z tym okiem najpierw. Dobra, byleby wszyscy widzieli. Dobra, nakładam na dolną powiekę. Ej, nawet tylko z tą kredką mi się to podoba. Zamyka mi oko fest, ale mi się to tak podoba. Tak to ładnie wygląda. Bo tylko w mojej głowie to ładnie wygląda. Dobra, i spróbujemy sobie najpierw, czy ten pędzelek nie będzie za duży. Nic nie widać. Wy widzicie coś? Bo coś czuję, że nie widzicie. I chyba przejdę sobie do jakiegoś takiego... Czy jest na sali mały pędzelek? Mam, znalazłam jakiś taki mały. Dobra, i nabieram sobie też tego ciemnego cienia, którego używałam na początku na górną powiekę. I spróbuję sobie troszeczkę pracować ten cień w tą kredkę. O dziwo, w tym sezonie, ogólnie w, w tym serialu, z tego co zauważyłam, też te makijaże nie wyglądają brudno, one wyglądają tak Tak glamour. Ja nie wiem, co ja dzisiaj mam z tym fu, ale tak. Jestem jaka jestem. Ej, ale podoba mi się to. Wydaje mi się, że jeszcze trochę za mało, ale ja tak zostawię, bo ja mam problem z przesadzaniem w takich rzeczach i ja to po prostu zostawię, bo ja boję się, że polecę za daleko. Dobra, i robię dokładnie to samo na drugim oku. Żeby nie było, ja się tutaj z Wami też uczę nowych rzeczy, bo halo, halo, wychodzimy ze swojej strefy komfortu tutaj, także jeżeli macie czas i boicie się jakiegoś typu makijażu, makijaży zrobić, to jest dobry czas, żeby sobie próbować razem ze mną, bo ja nie ukrywam, nie wszystko mi wychodzi. Dlaczego? No bo wychodzę z tej strefy komfortu, staram się robić rzeczy, których zazwyczaj nie robię. Potem wychodzą jakieś koszmarki, ale no życie, życie, trzeba się bawić tym wszystkim. Jak już w zasadzie nawet ostatnio mówiłam, że nawet jak nie wyjdzie pierwszy, drugi raz, trzeci, to za czwartym czy piątym może wyjdzie, nie? Podoba nam się to? Podoba mi się to. Dobra, ja już nie kombinuję dalej, podoba mi się tak, jak jest teraz. I teraz jedyne, co będziemy kombinować, to wracam do mojego eyelinera i spróbuję sobie zrobić takie dzióbki w wewnętrznym kąciku oka, czego ja nigdy nie robię, bo ja notorycznie płaczę, a ten eyeliner nie jest wodoodporny w ogóle. Więc tak, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz nic nie widzicie, ale zaufajmy procesowi. No, wewnętrzne kąciki to nie jest moja ulubiona część makijażu. I teraz tak, są dwie opcje. Albo to, co teraz zrobię, utrwali mi makijaż i będzie to fajnie się działo. A druga opcja jest taka, że wszystko mi się rozpłynie i wszystko się zepsuje. Także mm, świeć Pani nad mą duszą, będę używała fixera z Catrice. Ja tego nie robię nigdy na oczy. Nie wiem, czy powinno się robić to na oczy? Czy można to robić na oczy? Bo mi zazwyczaj to psuje makijaż. Ale dobra, spróbujmy to zrobić. Ja już Wam teraz mogę pokazać po całych trzech minutach od zrobienia makijażu, dlaczego ja nie maluję wewnętrznego kącika oka. Czy Wy to widzicie? Mi się już wszystko pozbierało tutaj. Jak żyć? Nie da się. No więc co mi zostało w tym momencie? Całkiem nawet mi się trzyma to teraz i nawet nie jestem zlepiona, więc dobrze, dobrze. Ja ogarnę wszechobecny syf dookoła siebie, dokończę oko i wrócę już na podsumowanie do Was. No więc w ten oto sposób prezentuje się już efekt finalny tego makijażu. Trochę mi on zajął, bo nie jestem przyzwyczajona też do pracowania właśnie z takimi bardzo, bardzo ciemnymi cieniami, kredkami i ogólnie produktami do oczu. Wydaje mi się, mi się mega podoba w ogóle. Nie chodziłabym tak na co dzień i pewnie na żadną taką uroczystość bym się tak nie umalowała, ale tak od czasu do czasu nawet pochodzić sobie tak po domu, bo Kurczę, fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba. No i co? Jeżeli chodzi o usta, mm, nałożyłam sobie po prostu brązową konturówkę i ten błyszczyk, e, nawet go tutaj mam, ten z Max and More. Fajnie on wygląda właśnie przy takim ciemnym makijażu i brązowej kredce. A tak jak w poprzednim filmie z testem tych kosmetyków mówiłam, będę próbowała różnych kombinacji z tymi błyszczykami i kurczę, fajnie to wygląda. Kolor bardzo fajnie tutaj współgra ze wszystkim. I jeżeli chodzi o rzęsy, no to tutaj nie poszalałam jakoś bardzo. Dołożyłam jeszcze trochę kredki na tą górną linię wodną, bo po prostu przy makijażu oka o tym zapomniałam, e, przyznam szczerze. I co? Pomalowałam rzęsy, dokleiłam połóweczki w kąciku. No więc teraz możecie sami ocenić, jak Wam się podoba ten makijaż, czy a, troszeczkę faktycznie weszłam w ten vibe Morticia Addams, a, czy poszłam w ogóle w całkowicie innym kierunku. No i przede wszystkim dajcie znać, czy oglądaliście już ten drugi sezon, najnowszy Wednesday i czy tak samo jak ja nie możecie się doczekać już kontynuacji, mimo że dopiero co wypuścili osiem odcinków, no to ja już chcę trzeci sezon, nie ma nie, koniec, po prostu mm-mm. Dajcie mi trzeci sezon, proszę, błagam. Czas chyba obejrzeć wszystko od nowa wraz ze wszystkimi filmami. No cóż, standardowo zapraszam do moich innych social media, takich jak Instagram i TikTok, które będą tutaj Wam się wyświetlały i oczywiście linki również znajdziecie w opisie. No i oczywiście, jeżeli spodobał Wam się ten film, zapraszam do lajkowania i subskrybowania tego kanału po więcej podobnych treści, a daje to ogromną dawkę motywacji, jak widzę, że faktycznie materiały, które dla Was nagrywam, Wam się podobają. Także dziękuję ślicznie za oglądanie. Do kolejnego. Pa, pa. Pa, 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 pa. Będzie dobrze. Okej, Sylwia? Dzięki. Tym razem spokoju na liściu lotosu.